Witajcie na kanale Tanie Majsterkowanie. Dzisiaj druga część filmu dotycząca adaptacji silnika od pralki na potrzeby warsztatowe, a konkretnie próby regulacji jego obrotów. Zapraszam! Celowo użyłem słowa próba, gdyż końcowy efekt nie to, że nie zadowala mnie, co nie do końca jestem przekonany o jego przydatności do zasilania takich urządzeń jak tokarka czy szlifierka. Ale to zobaczycie za chwilę. Zresztą prób było wiele, poczynając od najprostszego rozwiązania za pomocą dedykowanego regulatora obrotów. Później robiłem tutaj <laughs> różne eksperymenty, między innymi z ciemniaczami do świateł, podłączaniem szeregowym dodatkowych odbiorników, typu właśnie jakieś mocne żarówki, ale to wszystko spełzło na niczym i summa summarum wróciłem właśnie do tego najprostszego rozwiązania, jakim było podłączenie tego regulatora mocy. Sytuacja na koniec tamtego odcinka wyglądała w ten sposób, że silnik był podłączony na krótko do zasilania, ale w momencie startu rozpędzał się do bardzo wysokich obrotów i dłuższa eksploatacja w ten sposób mogłaby doprowadzić do jego uszkodzenia. Jak zrobić to podłączenie, to jest właśnie pokazane w tym poprzednim odcinku, także osoby zainteresowane mogą w tej chwili skorzystać z linku znajdującego się u góry ekranu, ewentualnie w opisie do tego odcinka. Od tamtego momentu zmieniła się tutaj tylko jedna rzecz, a mianowicie do przewodów wychodzących z prądniczki tachometrycznej, tej z tyłu, czyli tych dwóch białych, podłączony jest dodatkowy kabel i on tutaj idzie do miernika, który będzie nam pokazywał napięcie, jakie właśnie generowane jest przez tą prądniczkę. Oprócz miernika, który w tej chwili ustawiony jest w trybie woltomierza w zakresie do 30 V, mamy jeszcze dwa urządzenia pomiarowe, a mianowicie watomierz, który pokaże nam pobór mocy, jak i tachometr, który będzie pokazywał, z jaką prędkością obraca się nasz silnik. Zaczniemy od prostego testu, który pokaże nam, jakie obroty są generowane na tym silniku w momencie, gdy pozbawiony on jest jakiejkolwiek regulacji. Będziemy też obserwować wskazania woltomierza oraz watomierza. Nie będę przeprowadzał tego eksperymentu zbyt długo, ponieważ tutaj nie chcę nadmiernie obciążać silnika. Dobrze, zaczynamy. Ok, z tego co zdążyłem zauważyć, watomierz pokazał maksymalnie 186 W, woltomierz 19 V, natomiast tachometr pokazał ponad 19 tysięcy obrotów na minutę. To co prawda możemy sobie zaraz sprawdzić. O, mamy 19, a ostatnia wartość, która jest to 19 667 obrotów na minutę. Zdecydowanie za szybko i z taką prędkością ten silnik na pewno nie może pracować. Ale w takim razie z jaką prędkością może bezpiecznie pracować? W pralce, od której bęben widzicie tutaj z tyłu, pracował on z prędkością 1000 obrotów na minutę maksymalnie i myślę, że taką prędkość możemy właśnie dla tego silnika przyjąć. Z tym, że 1000 obrotów na minutę dotyczyło tego koła pasowego, za pomocą którego właśnie był on połączony z silnikiem. Natomiast tutaj to kółko pasowe jest zdecydowanie mniejsze.
Ja przed chwilą dokonałem pomiaru i tamto koło pasowe ma 30 cm średnicy, natomiast to 2,5. I po przeliczeniu obwód jest 12 razy większy tamtego koła w stosunku do tego. Skoro tamto koło obracało się z prędkością 1000 obrotów na minutę, to to koło obracało się z prędkością 12 000 obrotów na minutę. I myślę, że taką wartość możemy przyjąć jako graniczną, aczkolwiek takie obroty też w tej pralce nie były przez cały czas, ponieważ ona tylko w momencie wirowania właśnie wchodziła na aż tak wysokie obroty. Także myślę, że możemy założyć, że ten silnik bezpiecznie może pracować z prędkością 10 000 obrotów na minutę i do takiej prędkości będziemy się go starać doprowadzić za pomocą tego właśnie regulatora obrotów. Podłączenie regulatora obrotów jest bardzo proste, aczkolwiek jak każda praca związana z elektryką jest zagrożeniem dla zdrowia i życia. Także pamiętajcie, że wszystko robicie na własną odpowiedzialność, a jeżeli nie macie zbyt dużego doświadczenia w temacie elektroniki, to być może nie warto podejmować tego ryzyka. Generalnie zaczynamy od tego, że oczywiście wypniemy sobie ten stary kabel z watomierza. O, wyszedł z całym watomierzem i na jego miejsce damy nowy kabel, który tutaj jest wpięty do puszki i zamontowany taki prosty włącznik. Po prostu ułatwi nam to dalszą pracę. No nie ma tutaj nic trudnego, kabel do kostki, z kostki kabel, przewód fazowy jest rozdzielony na przełączniku i oprócz tego wychodzi dodatkowo przewód uziemiający, jak i przewód neutralny. Oczywiście silnika też wypinamy ten dotychczasowy kabel, także wypinamy uziemienie i wypinamy te dwa przewody zasilające. Teraz z kolei do właśnie tego regulatora obrotów będziemy podłączać te przewody. On jest tutaj bardzo czytelnie opisany. Mamy in N, czyli wejście dla przewodu neutralnego, in N L, czyli wejście dla przewodu fazowego i out L, wyjście dla przewodu fazowego i out N, czyli wyjście dla przewodu neutralnego. Podłączenie jest bardzo proste za pomocą śrubek. Jedna ważna tutaj uwaga, jeżeli będziemy mieć zbyt długie kable, to możemy doprowadzić do zwarcia, gdyż mogą nam one dotknąć do tego radiatora. Także zwróćcie uwagę, żeby wkręcić je tylko tutaj pod te śrubki i żeby tu czasem nie wystawały za daleko, no bo to jest metalowy element, także na pewno by nam to zwarło. Teraz czas na podłączenie do silnika, także przewód masowy oczywiście podłączamy do obudowy, a te dwa przewody zasilające, jeden do końcówki stojana, tam gdzie były wcześniej te przewody zasilające wpięte, a drugi na szczotkę.
Tą końcówkę możemy sobie zaizolować, ponieważ tu jest dość dużo <laughs> elementów metalowych i łatwo jakieś przypadkowe zwarcie. Dobrze, nasz układ gotowy jest do podłączenia, także włączamy to do watomierza. Oczywiście wszystko sprawdzamy jeszcze dwa razy, żeby mieć pewność, że tam żadnego zwarcia nie ma. Możemy załączyć listwę. To w tej chwili jeszcze nie włączy nam silnika, ponieważ jego włączenie dokonywane jest tym przełącznikiem. I zobaczymy, jakie są wartości właśnie poboru mocy oraz wartości obrotów przy poszczególnych ustawieniach tego regulatora. Dobra, zaczynamy. To były jakieś takie średnie obroty w tej chwili ustawione. Zaraz zobaczymy jakie. No ale na początku może zejdźmy na minimalne, zobaczymy, do jakich obrotów minimum można tutaj dojść. W tej chwili jest na maksa obniżone. Obroty spadają, mamy już 4200, 4000, 3800, ale jak widzicie, spada też moc. W tej chwili tylko 17 W, no takim urządzeniem na pewno nic w warsztacie nie da się zrobić. Prądniczka wskazuje nam w okolicach 2-3 V. Mamy 1600, no myślę, że starczy. Tutaj i tak by się na tym nie dało pracować. Wróćmy do takich średnich obrotów rzędu powiedzmy 5-6 tysięcy. No jest tu kłopot z taką bardzo precyzyjną regulacją. No, tu ja zasłoniłem ręką, dlatego był błąd odczytu. No ale mamy w okolicach 6300, 6350, może troszkę obniżę. Dobrze, w okolicach 6000 obrotów mamy 35 W, czyli dalej bardzo, bardzo mało. A prądniczka nam pokazuje 9 V. Dobrze, jedźmy wyżej. Teraz doprowadźmy go do tych 10 tysięcy zakładanych i zobaczymy, jaka wtedy będzie pobierana moc. Jeszcze zwiększymy. No, zaczyna się stabilizować powoli. Mam w tej chwili 10 200, 54 W i tutaj mamy wskazanie 13 V. Idźmy w takim razie do tej maksymalnej prędkości, z którą wirował ten silnik, czyli do 12 tysięcy obrotów na minutę.
No i też zaczyna się to powoli stabilizować. Odczytajmy, jest 15 V na prądniczce i 63 W. Ok, wyłączamy. Jak widzicie, to wszystko są za małe moce, aby móc z tym pracować w jakimś poważniejszym urządzeniu warsztatowym, ale te testy były generowane bez obciążenia. Zobaczmy w takim razie, tutaj ja za pomocą tego kawałka drewna będę symulował takie obciążenie, na przykład jakbyśmy coś tam szlifowali, czy ewentualnie mieli jakiś tam ciężar na tokarce założony i próbowali toczyć. I zobaczmy, jak wtedy będą się przedstawiały te obroty i jaka będzie tutaj właśnie generowana moc. Ale żeby to zrobić, ja tutaj muszę <laughs> dać taki sztywny przycisk, tak żeby ten tachometr już bez udziału moich rąk działał. Ok, jest włączony, powinien się trzymać. Załączamy silnik. Niech rozpędzi do tych 12 tysięcy. I teraz tak, dostawiamy opór. Moc. Obroty spadają. Możemy... I dostawiając obroty zwiększamy pobór mocy, znaczy dostawiając opór zwiększamy pobór mocy, natomiast ograniczamy obroty. Silnik nam się nie rozpędza. Mamy już 100 W w tej chwili. 127. Obroty cały czas na poziomie 10 tysięcy. 10 tysięcy już 160 watów jest w tej chwili. Dobrze, ja może w tej chwili powtórzę na spokojnie, bo z pewnością niczego nie słyszeliście właśnie przez odgłos tego silnika. Generalnie w momencie, gdy podłączymy ten silnik na wolnych obrotach, bez żadnego obciążenia, no to nim za bardzo w warsztacie nie da się pracować, chyba że chcemy sobie zrobić z tego jakiś tam wentylator. Ta moc, która pobierana jest z sieci, jest po prostu za mała. Natomiast gdy nawet do tych maksymalnych obrotów, które uznaliśmy za bezpieczne, czyli te 12 tysięcy, docisnęliśmy opór w postaci tego drewienka, który symulował właśnie pracę na przykład jakiegoś elementu na tokarce, czy też na szlifierce, To obroty zaczynały spadać i dzięki regulatorowi mogliśmy je podnieść tak, żeby pobór mocy z sieci był większy. I to urządzenie naprawdę było ciężko na tych obrotach zatrzymać. Oczywiście taki układ nie sprawdzi się w każdym urządzeniu warsztatowym, bo o ile wyobrażam sobie napędzanie takim silnikiem na przykład tokarki, oczywiście za pomocą przekładni pasowej, ponieważ nikt nie toczy na 10 czy tam 12 tysiącach obrotów, tam ciężar zamontowany na wrzecionie już sam spowalnia obroty tego silnika, dodatkowo dostawiamy dłuta, które również to spowalniają i ta obróbka prowadzona jest w trybie ciągłym, także generalnie jest w miarę łatwa do wyregulowania. Natomiast praca tego silnika jako szlifierki wydaje mi się już troszeczkę bardziej uciążliwa, ponieważ tam raz dostawiamy ten element szlifowany, później odstawiamy, znowuż dostawiamy i ten silnik raz by wchodził nam na wyższe obroty, z kolei później by nam zwalniał. Cały czas musielibyśmy regulować i obsługa tego byłaby naprawdę uciążliwa. Tak więc, jak mówiłem na początku, mam mieszane uczucia, ponieważ z jednej strony jestem zadowolony z efektu samej regulacji obrotów, ale mam wątpliwości, czy to urządzenie będzie się dało wykorzystać do napędzania urządzeń warsztatowych. Najlepszym rozwiązaniem byłoby uzyskanie płynnej regulacji przy zachowaniu pełnej mocy. Jest to rozwiązanie, które da się uzyskać, aczkolwiek wymaga specjalnego układu, który współpracowałby z prądniczką tachometryczną. Nie jest to rozwiązanie proste do wykonania, aczkolwiek może ktoś z komentujących coś podpowie. Natomiast nie jest też tanie, gdyż taki układ kosztuje sporo. I to według mnie trochę kłóci się z ideą całej tej serii filmów, a mianowicie właśnie stworzenie jakiegoś taniego narzędzia na bazie silnika, którego odzyskaliśmy z pralki. Ja w każdym bądź razie zamierzam ten temat drążyć dalej i niedługo przystąpię do budowy pierwszego urządzenia opartego właśnie o ten silnik. Co to będzie? <laughs> Zachęcam do subskrybowania kanału, aby nie przegapić. Nie obiecuję, że będzie to kolejny odcinek, ponieważ znowuż będę czekał na pewne akcesoria, ale myślę, że w międzyczasie pojawią się również inne filmy, które być może Was zaciekawią. W tym następnym filmie pokażę oczywiście już gotowy ten moduł sterowania, ponieważ ten regulator będzie włożony tutaj do tej skrzynki. Będzie tu również woltomierz, dzięki któremu będziemy mogli zawsze wiedzieć, z jaką prędkością obraca się nasz silnik. Także nie przedłużając, dzięki za oglądanie, za poświęcony czas, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia. Trzymajcie się!